Z tej strony DJ Mati. Jak widzicie, mam nowe czapki i nowe stroje. I patrzcie, ile mam kasy. 60 928. To może dzisiaj sobie ją wydamy. Kupimy. Jest nowa już liga, jakby co. Kupimy stadion. Chciał tak jak świąteczny ten stadion. Dobra, niech będzie ten stadion. Nowiuteńki. Odświeżony. Dobra. Kupimy. Jakie są stójki? Stoi. Stroje. Stroje. Stroić żadnych nie kupimy. Kupimy sobie jaką fajną czapkę. To słuchawki były tanie, bo nie miałem akurat kasy jeszcze. A już mam kasę. Co za 25 można? Dobra, niech będą korony. Królowie. Szybko dochód. Dobra. To gramy na nowym stadionie pierwszy mecz. Już się też się kolor zmienił. Czy ja zmieniłem? Serio? Ten stadion się w ogóle nie zmienił. I zmienił się jednak. Ale rzecz jasna, przegraliśmy. Dobra, dobra, to jeszcze odrobię. Następny mecz dawaj. Dawaj gościu, chodź tu, chodź tu. Podaj. Pana to. Pana to, pana to, pana, pa, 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 pa. Jupi. Kokos. Trzecie miejsce. Rzecz jasna 45, 5, 5, 5, 5, 5. Kokos najlepszy. Jeju, ale taka jest nudna. Jak się już ma tak wyuczoną jak ja. Ha, ha, ha.
Ale fajny głos. Ten stadion jest troszkę, można powiedzieć. Niczym się te stadiony nie różnią. Kurde, ale oni mają dużo punktów. Nadrobię to za odcinkiem. Dobra, to jest ostatni mecz. No i może w co innego zagramy. Ta gra taka nieprzebojowa jest. O, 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 wow! Wow, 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 wow. Tak propos, kto z was miał kalendarz adwentowy? Ja zbieram od 11 i od tego dnia sobie zapomniałem. Chciałem dzisiaj wszystkie okienka otworzyć. Ojeju, ale czekolady było. Dobra. Ten dom. Wchodzimy. Zagramy. A co byście w ogóle chcieli, widzowie? Bo ja już tak nie wiem. Może jakąś tugę. Tugę. Gdzie? Tugę. Co? Którą chcecie? Ja mam ten gier dużo bardzo. No to wybierzcie, którą chcecie. Ale ten. Zobaczmy, kto z was by miał taką tapetę jak ja. Nie znajdziecie. No. Nie znajdziecie. Kto znajdzie, to szacun, bo serio. Sam sobie ją zrobiłem. Na wakacjach. Więc nie znajdziecie takiej tapety, serio. Dobra, to ja tu gadu gadu, a tu odcinek leci. Co by tu zagrać? Serio, nie mam pomysłów, co tu w ogóle grać.
A tak wpadajcie na mojego Instagrama. Już wam pokażę. Osobiście. Proszę was bardzo. Mój Instagram. DJ Mati Official. Tak jak mówiłem. I tu miał być live. Kilka postów mam. Obserwujących 58. Obserwuję 79. Czyli już się te liczby wyrównują. Najwięcej to było 60. Tu mam takie posty. Już wam wszystkie pokażę. Proszę, jakbyście mogli mnie zafollowować, to bym bardzo bym był wam wdzięcznym. Więc bardzo proszę. Pamiętacie tą muzę? To nie to. No i nawet nie było na tym. Na ety. Nie umiałem po prostu wysłać. Rozwaliła się już. Jak ją montowałem. Rozwaliłem ją całą. A nagrywać mi się jeszcze raz nie chciało. Napiszcie, widzowie, z jakiej gry byście chcieli odcinek. Ale spróbujcie z takich, jakich mam na telefonie, bo pamięci już chyba mam troszkę mało. Tu widzicie moje gry, tu widzicie moje gry, tu widzicie moje gry. No i tu widzicie moje gry. Co teraz? Co teraz? Ja nie wiem. Dobra, to wejdźmy jeszcze raz na... Wejdźmy na Alexa. Ten odcinek, który miał być król Alexio, to teraz wam tego króla pokażę. Może jasny odcinek był za długi, żeby go wysłać. Po prostu nie chciałbym wysłać się na YouTube. Ten odcinek nie był taki długi jak tamten, to już będziemy kończyć. Connect. I dziękuję, dziękuję. Nie patrzcie. Nie podglądajcie.
Podglądać, nie podglądać. Nie podglądać, nie podglądać. O, to jest mój król. Jasne, to nie moja broń. Ja tu, ludzie, mam tu legendarną. Wam pokażę. To jest najlepsza też broń. A to jest najlepsza spółka, król plus ta broń. Na broni mi jeszcze troszkę brakuje. Wykorzystać. To pokupuję sobie troszkę. Nie tą. Nie tą. Którą by sobie tu kupić? Ta by była fajna. Ajajajajajaj. No i co? Zagrajmy rundkę naszym łaskawym władcom. No i to by było chyba na tyle w odcinku. Tylko jeszcze ostatnia rundeczka. To chcę dostać. Ty gościu, gościu, gościu. Zabiję go. Zabiję cię. Muszę go zabić, muszę go zabić. <laughs> Hello, is my god. O, prawie dos... A! Nie. O nie, ku! Ja to. O, dzięki. Dziękuję, dziękuję. Kurde, dwaj władcy, ale się trafiło. Kto ma lepszą broń? Wygram to. Mam lepszą broń. Elo. Elo. Elo czy 2-0, elo, elo. Tak się wygrywa rozgrywki. To co, ja się będę z wami żegnał. I hejo. No nie włączyło się.